Witam wszystkich bardzo serdecznie na kilka godzin przed inauguracją nowego sezonu ligi, już trzeciego sezonu, na którym pierwszy z wyścigów odbędzie się na torze w Australii w Melbourne. Przybliżmy sobie wszyscy ten właśnie oto tor. 3 sektory, 16 zakrętów. Poziom trudności według F1 toru to bardzo łatwy, ale czy taki jest? Za chwilę to wam pokażę. Toru to powyżej 5 kilometrów. Rekord okrążenia kiedyś należał do Michaela Schumachera. Teraz pewnie jest już zupełnie inny ten rekord. No to przejedźmy sobie nitkę tego toru. Przy okazji opowiem wam kilka ciekawostek związanych właśnie oto z tym torem. Na pewno ten tor można zaliczyć do jednym z idealnych na rozpoczęcie nowego sezonu. Tutaj zawsze bardzo dużo się działo. Na przykład pierwszy przykład, jaki wam mogę podać, to 2002 rok, start do wyścigu, gdzie doszło do niecodziennej sytuacji pomiędzy Rubensem Barrichello i Ralfem Schumacherem na dojeździe do pierwszego zakrętu. Rubens prowadził, Ralf Schumacher był tuż za nim po starcie. Próbował się złapać za Rubensem, a Rubens rozpoczął już hamowanie, nie przewidział tego Ralf, no i wyleciał jak z katapulty z tylnego skrzydła Rubensa, przeleciał kilka metrów nad bolidem Rubensa, nad torem, wylądował w żwirze, uderzył w bandę. Dla Rubensa to już też był koniec wyścigu, a jakie zamieszanie zrobiło się wtedy na starcie, no to trudno pomyśleć. Tyle kierowców wtedy uszkodziło swoje bolidy.
W tamtym roku również swój debiut w Grand Prix Australii miał Mark Webber, który dzięki temu zamieszaniu wykorzystał sytuację i dojechał na piątym miejscu przed własną publicznością. A teraz zobaczmy, właśnie mamy dojazd do tego oto zakrętu pierwszego. Przejeżdżamy przez drugi, trzeci zakręt. Tutaj znana sytuacja bardzo z Fernando Alonso z 2016 roku. Koszmarny wypadek z udziałem właśnie Alonso i Gutierreza. Bardzo podobna sytuacja, też się chciał złapać w tunelu aerodynamicznym Alonso za Gutierrezem. Nie uciekł na drugą stronę, by gdy Gutierrez zaczął hamowanie, z dużą prędkością wbił się w jego tylne koło i przez to skończyło się groźnym, bardzo groźnym wypadkiem, po którym Alonso szybko dosyć opuścił bolid, ale jak później się okazało, no, dostał pewnych obrażeń, że musiał jeden wyścig przeczekać, ale groźny to był wypadek, koziołkował i jeszcze zakończył to na bandzie za żwirem. Co mogę wam jeszcze powiedzieć względem Australii? Na tym zakręcie też, co właśnie, który jest oznaczony oczywiście numerem 3, zakręt numer 3, gdzie właśnie Alonso miał wypadek. Były też sytuacje związane z Robertem Kubicą i Vettelem z 2009 roku, gdy na ostatnich okrążeniach Vettel z Kubicą walczyli o drugie miejsce. Kubica miał bardzo dobre tempo, doganiał Vettela i w końcu zdecydował się na atak. Gdy się na ten atak zdecydował, to Vettel pod wpływem emocji Kubica podjął manewr wyprzedzenia od zewnętrznej w tym trzecim zakręcie. Vettel był od wewnętrznej, nie wmieścił się w ten zakręt No i uderzył w Polaka, po czym Kubica obróciło go lekko o 45 stopni, tak, że stał bokiem. No i jeszcze tam zahaczył o Vettela, wylądowali tutaj na trawie. Uszkodził sobie przednie skrzydło Kubica przez to, tak samo Vettel sobie uszkodził, przez to nie udało im się dobrze skręcić w zakręcie numer 5. Wtedy Vettel wpadł nawet w poślizg, uderzył, opona mu się oderwała, a Kubica podobnie kilka metrów dalej uderzył w bandę, całe skrzydło sobie uszkodził i oponę, i to był koniec wyścigu i dla Vettela, i dla Kubicy. Co mogę wam jeszcze powiedzieć? No mogę wam powiedzieć o właśnie takich ciekawostkach związanych z Robertem Kubicą tutaj w Australii. W 2008 startował tutaj z dalekiego miejsca, ale skończył go na miejscu drugim i to był bardzo dobry występ dla Kubicy. 2009 to była właśnie ten, bardzo dobrze szło mu w tym wyścigu, ale ta sytuacja na ostatnich okrążeniach z Vettelem przekreśliła jego szanse na punkty. I 2010 wykorzystał Kubica zamieszanie na starcie, gdzie tam Alonso zderzył się razem z Buttonem. Skorzystał na tym. Był na trzecim miejscu i utrzymywał to miejsce przez dłuższy czas. Potem strategia zaważyła na tym, że wylądował nawet na pierwszym miejscu przez chwilę, ale Button wyprzedził Kubicę i Kubica skończył na miejscu drugim. Był jeszcze naciskany przez Hamiltona, ale Hamilton nie zdołał wyprzedzić Kubicy. I Kubica skończył na miejscu drugim. I to było jego już ostatnie Grand Prix Australii przed wypadkiem. Co wam jeszcze mogę tutaj powiedzieć?
Mogę wam jeszcze powiedzieć, że Australia to tor, oczywiście do 2009 taka tradycja występowała w Australii, że ten, który wygrywał inaugurację sezonu, okazywał się później mistrzem świata. I mogę wam podać trzy przypadki tego, które oczywiście pamiętam. To był na przykład 2007. W Australii na początku sezonu wygrał Kimi Raikkonen i jak się później okazało w Brazylii zdobył mistrzowski tytuł. W 2008 wygrał Australię Lewis Hamilton i jak się później okazało w Brazylii zdobył mistrzowski tytuł. I tak samo w 2009 Jenson Button wygrał w Australii i okazał się później mistrzem świata w Brazylii. Więc takie smaczki dzisiaj przygotowałem dla Was w Australii. Przejedziemy sobie już ostatnie okrążenie w Australii i przedstawię Wam kierowców, którzy wystąpią dziś w Grand Prix Australii. Znane i nowe twarze. Zobaczymy i też transfery. Transfery, transfery. Kierowcy zdecydowali się na nowe bolidy, nowe barwy, więc teraz swoich ulubieńców zobaczycie w zupełnie innych zespołach. Ale to już za chwilę wam to pokażę. I tak kończy się nitka Australii. Miejmy nadzieję, że dzisiaj zobaczymy piękne rozpoczęcie tego sezonu. Właśnie tutaj, na torze z bardzo dużą historią. A teraz oto pokażę wam nowych kierowców ligi.
I oto oni. I oto oni. Pierwszy, który na liście tutaj nam się melduje, Sebas. Znana postać w naszej lidze. Jeździł w sezonie drugim, jest z nami nadal i w innych barwach. Był w Mercedesie, przechodzi do Haasa. Godi. Godi, nowy zawodnik, który tutaj będzie jeździć w naszej lidze i zdecydował się tutaj na transfer do Racing Pointa. Hausero. Hausero znany też z drugiego sezonu. Przeniósł się z Haasa do Ferrari. Lucyferek i Rumunek. Oni obaj bardzo znani byli, jeździli w McLarenie w sezonie drugim i obaj są nadal kolegami z zespołu, ale już w innym zespole, Alfa Tauri. Damigo. Damigo przechodzi do McLarena z Alfy Romeo. Marcelix postanowił sobie przejść do Racing Pointa i jego kolegą będzie Godi. Pan John z Haasa postanowił przejść do Alfy Romeo. Zobaczymy, jak to tutaj dla niego się potoczy jazda w Alfie. Quanon z Mercedesa do Renault postanowił sobie przejść. Kolejny jest Jacob. Jacob bez zmian. Bez zmian jest w Williamsie, był w Williamsie w sezonie drugim, więc tutaj akurat bez transferu. Siraxa postanowił z Ferrari przejść do Mercedesa. Etman z Racing Pointa przeszedł do Alfy Romeo i jego kolegą z zespołu będzie pan John. Russell Pro Driver z Haasa do Ferrari przeszedł. Kasper Szef przeszedł razem z Siraxą z Ferrari do Mercedesa. Klo tutaj dostał Lepszy bolid teoretycznie z Alfy Tauri przeszedł do Red Bulla, czyli z juniorskiego zespołu do seniorskiego. No i typowy Karol bez zmian w Renault, tak samo jak Jacob, oni dwaj, tylko bez zmian reszta z transferami. Face Pantera w Red Bullu razem z Klo, tak jak to było w sezonie drugim, są cały czas partnerami zespołu, tylko już w innym zespole w Red Bull. No i nowa postać, nie zmyli was nikt, niech was nie zmyli nikt, ponieważ to nie jest dziewczyna, ale ma tutaj kolega dziwną dosyć nazwę, niecodzienną. No i można powiedzieć, Wersow jest w Haasie. W Haasie i to jest nowa postać. Tak samo Kas F1 jest nowym kierowcą ligi i on będzie się prezentować w Williamsie. 20 osoba to będzie The Wild, ale to go zobaczycie w McLarenie. Chwilowo go nie ma, ale pojawi się, to wam gwarantuję. No to co mogę więcej powiedzieć? 3 godziny do rozpoczęcia Australii. Ja już powiem wam, zacieram ręce. Oby to był fantastyczny wyścig. I oby dostarczył ten sezon nam tyle emocji, nawet więcej niż to było w sezonie drugim. Do zobaczenia na live'ie o 20:30. Cześć!